Hej, hej, jeżeli trafiłaś na ten film, to znaczy, że w ostatnich dniach ktoś zauroczył się w tobie, albo inaczej wpadaś mu w oko, no i teraz myśli o tobie. Zobaczymy, kim jest ta osoba i co zamierza zrobić z tym faktem. No być może nic, ale może jednak coś zamierza zrobić, więc warto posłuchać, zostać do końca, bo oczywiście każda karta w tym rozkładzie ma inne znaczenie, więc warto, żeby tutaj cały ten przekaz znać. Zapraszam serdecznie. Zobaczmy sobie na początku, kim w ogóle jest ta osoba i jak możesz ją gdzieś tam rozpoznać w swoim otoczeniu. Zobaczymy sobie też później, czy gdzie ją spotkałaś, także będzie dosyć łatwo to, myślę, gdzieś tam tak myślami właśnie tą osobę rozpoznać. Zaczynamy od dziewiątki buław na pozycji pierwszej, czyli kim jest ta osoba. No i tutaj dziewiątka buław to jest karta osoby, która przede wszystkim wiele już przeszła i ma za sobą niejedną życiową bitwę. To jest karta symbolizująca mężczyznę ostrożnego, kogoś, kto jest silny, ale przez swoje doświadczenia stał się bardzo czujny, czasem nawet podejrzliwy. To jest człowiek, który w życiu doznał zranienia, być może w przeszłości zawiódł się na bliskich, przeszedł jakieś trudne rozstanie albo prowadził wyczerpującą walkę o swoje miejsce w świecie, na przykład zawodową lub rodzinną. I teraz jest w fazie, w której obserwuje i ocenia, zanim pozwoli sobie na zbliżenie. To też być może ten mężczyzna, zależnie od tego, jaki z nim masz kontakt, czy w ogóle masz jakiś kontakt, może być dosyć oporny, dosyć taki właśnie powściągliwy i raczej ciężki do wchodzenia, do zaczynania nowych relacji. Więc to, żeby rozpocząć z nim relację, to będzie trochę trwało. I być może to już nam wskazuje, że w kwestii tego, czy on do ciebie jakoś tam, wiesz, zagada, ruszy, no w tym momencie może być ciężko, natomiast z czasem myślę, że to się będzie gdzieś tam coraz bardziej polepszać i pewnie to się stanie w końcu. To może być mężczyzna, który osiągnął już pewien status, ale zapłacił za to ceną. Może być po rozwodzie, po nieudanym związku lub trudnej przyjaźni, która go bardzo mocno zraniła. Może też pracować w środowisku, które wymaga od niego ciągłego, ciągłej gotowości do obrony swojego stanowiska, na przykład w branży konkurencyjnej, jak jakieś, nie wiem, może ochrona, może jakieś informatyka, jakieś prace, w której trzeba trzymać gardę. Dziewiątka buław często wskazuje na ludzi, którzy mają za sobą wyczerpujący okres życia, ale nadal stoją na posterunku. Nie poddają się, chociaż są bardzo zmęczeni. I ten mężczyzna może mieć też w sobie coś z wojownika albo samotnika. Ktoś, kto nie do końca ufa światu, ale jednocześnie pragnie czułości i bliskości. Widać, że jest zdystansowany na pierwszy rzut oka, może wydawać się zamknięty, powściągliwy, ale wewnętrznie odczuwa silną potrzebę znalezienia osoby, której mógłby zaufać. To jest człowiek, który już wie, co to znaczy stracić, ale jednocześnie nie porzucił nadziei. To jest ktoś, kto obserwuje, testuje, zanim się otworzy. Więc to jest ciekawe, bo to może być osoba, która nawet się do, do ciebie nie odzywa, czy, czy nie mówi dużo. To jest osoba, która gdzieś tam, wiesz, stoi z boku, raczej nie jest tym takim królem każdego wydarzenia i jeżeli się spotykacie gdzieś tam, czy raczej mijacie, to raczej mówi mało, czyli wiesz, może nawet hej i po prostu tyle, idzie dalej bez żadnego, żadnej dłuższej rozmowy. Ale mimo wszystko jest osoba, która, której się spodobałaś i, i być może z czasem będzie to w jakiś sposób chciała okazać, przynajmniej tak myślę. Więc, więc możesz się tego spodziewać. Na pozycji drugiej trójka kielichów to jest karta, która pokazuje się w kontekście opisu jego wyglądu, czyli jak wygląda ta osoba. No i tutaj trójka kielichów to jest karta, która pokazuje mężczyznę, który emanuje energią taką ciepłym generalnie i pewnym takim luzem w obyciu. To jest ciekawe, szczególnie w kontekście tego, tej karty pierwszej, która się pojawiła, gdzie mówiliśmy o tym, że jest raczej zamkniętym e, samotnikiem. E, Tutaj pokazuje się energia dosyć towarzyska, więc e, szczególnie jest to ciekawe, bo być może pokazuje, że ta osoba przeżyła coś i to sprawiło, że właśnie jest teraz zamknięta, ale generalnie jej energia jest całkiem otwarta na nowe przyjaźnie, nowych ludzi. Natomiast no właśnie, to jest ktoś, kto potrafi się śmiać, łatwo nawiązuje kontakt, a jego uroda jest taka przystępna. Niekoniecznie modelowa, ale bardzo przyciągająca przez radość, która roztacza się wokół siebie. Znaczy wokół niego w sensie. E, wygląd tego mężczyzny mówi: jestem otwarty na ludzi, czuję się bardzo dobrze w swoim ciele i generalnie lubię życie. Możliwe jest to, że jest to ktoś o przyjaznej twarzy, często się uśmiecha, ma taką iskrę wokół, która zdradza poczucie humoru. Być może ma lekką rumianą cerę, cerę lub zróżnicowane policzki i często towarzyszy to osobom, które lubią spędzać czas w gronie przyjaciół, przy winie, w restauracjach, na spotkaniach towarzyskich. Może mieć też cechy osoby, która lubi dobre jedzenie, wspólne biesiady, co czasem odbija się na wyglądzie, na przykład delikatnie zaokrąglona sylwetka lub taka męska masywność, która wynika z tego właśnie trybu życia bardziej hedonistycznego niż jakiegoś tam mega sportowego.
Ale równie dobrze może to być po prostu ktoś, kto lubi życie i nie boi się tego pokazać. Jeżeli chodzi o ubiór, to tutaj raczej swobodnie, tak, jest to osoba, która raczej woli komfort, jakiś taki, wiesz, styl casual, w stylu jeansy, koszule w kratę, t-shirty, jakieś sportowe marynarki, ale generalnie noszone bez sztywnego zadęcia. Może mieć też talent do dobierania kolorów, które podkreślają jego pogodny charakter, czyli raczej ciepłe barwy, jakieś beże, może oliwkowe zielenie, czasami też być może jakieś odcienie czerwieni. Trójka kielichów nie pokazuje osoby sztywnej, tylko kogoś, kto sprawia wrażenie przyjacielskiego, dostępnego i naturalnego mężczyzny. To jest też człowiek, którego często widuje się w grupie, być może ma wokół siebie przyjaciół, z którymi często spędza czas, albo raczej współpracowników w tym wypadku, bo tak jak mówiłem, on w tym momencie raczej ciężko, jeżeli chodzi o towarzystwo, raczej się broni od tego, raczej ucieka, no ale wiadomo, że jak trzeba pracować z kimś, no to trzeba i nic z tym nie, nie zrobi, więc być może faktycznie gdzieś tam w pracy, czy, e, czy tak jak go widujesz, to właśnie w momencie, w którym gdzieś przejawia się wokół niego jakaś grupa osób. Nie mówię, że konkretnie przyjaciele, ale właśnie gdzieś tam grupa osób jest koło niego zwykle, więc być może właśnie pracuje w grupie albo, albo gdzieś przejawia się w momentach czy, czy w okolicznościach, gdzie całkiem dużo ludzi się pojawia koło niego. Na pozycji trzeciej Głupiec, to jest karta, która w kontekście tego, co robił, gdy cię zobaczył, więc no właśnie to spojrzenie takie pierwsze. I tutaj głupiec pokazuje, że kiedy cię zobaczył, jego reakcja była spontaniczna, wręcz dziecięca miejscami. Błazen to jest energia pierwszego impulsu, świeżości, wręcz zachwytu. Możliwe, że w tej chwili kompletnie się rozproszył. Mógł przerwać rozmowę, zgubić totalnie wątek, rozejrzeć się tak, wiesz, jakby chciał coś innego zobaczyć niby, ale tak trochę bardziej w sensie takiego właśnie zagubienia w myślach. I właśnie, że tak powiem, zawiesił na tobie oko, może nawet przeskanował cię, że tak powiem, czyli od góry do dołu, jak wyglądasz. I takim, taki uśmiech pełen ciekawości maluje się na jego twarzy w tym momencie. To jest taki rodzaj zauroczenia, który nie jest jeszcze świadomym planem działania, to jest raczej pierwsza iskra, reakcja, której sam się nie spodziewał. Taki bezwarunkowy odruch. Błazen często wskazuje na sytuację, gdy ktoś zupełnie się tego nie spodziewał. Być może był w zupełnie innym nastroju, może jakiś zajęty czymś zupełnie niezwiązanym z flirtem, flirtem, przepraszam, czy zainteresowaniem drugą osobą. Może był w drodze, gdzieś wychodził, czy właśnie wchodził do nowego miejsca. W każdym razie był, wiesz, taki dosyć skupiony na czymś innym, czyli właśnie być może w pracy albo gdzieś przejściami Szedł gdzieś na przykład na jakąś, nie wiem, albo do pracy, albo gdzieś na jakąś konferencję, albo na coś ważnego, jakiś moment i wtedy cię zobaczył. W momencie, w którym myślał o zupełnie czymś innym, ale w momencie, kiedy cię zobaczył, to jego myśl, jego cała głowa, że tak powiem, zwolniła. Ona tak, wiesz, zatrzymał się świat na chwilę dla niego. Więc taki no, dosyć chaotyczny sposób zachowania w momencie zobaczenia ciebie może zrobić nawet coś zabawnego, nie wiem, nieporadnego. Uśmiechnął się z zaskoczenia, odsunął się, żeby zrobić ci miejsce, przepuścił cię w drzwiach, potknął się, bo patrzył na ciebie ukradkiem. Może był w trakcie rozmowy z kimś innym, ale nagle jego uwaga skupiła się na tobie. I mógł to ukryć lub przeciwnie, pokazać otwarcie, że coś go w tobie bardzo zaciekawiło. Energia błazna sugeruje, że to był moment bez kalkulacji. Nie planował tego zauroczenia, ono się po prostu wydarzyło. Możliwe, że jeszcze nie wiedział, jak się w tym odnaleźć. No ale właśnie, to jest taki moment chwilowy, szybki. Jestem ciekawy, czy już gdzieś tam masz jakąś taką sytuację z jakimś mężczyzną, która właśnie wydarzyło się ostatnio, którą być może nie, nie potraktowałaś w ten sposób, ale była ona chwilą, w której ten mężczyzna, jego serce zabiło szybciej. <laughs> Tak mówiąc, że tak powiem, ładnie. Więc no właśnie. Ciekawa sytuacja i jestem ciekawy, co z tym zrobi, więc zachęcam do słuchania dalej, bo o tym też będzie w dalszej części rozkładu. Natomiast najpierw sprawdźmy, sprawdźmy, gdzie w ogóle cię spotkał, czyli jakie to było konkretnie miejsce. No i tutaj ósemka mieczy, ciekawa karta, karta przede wszystkim blokad takich troszkę wymyślonych, więc no właśnie. Generalnie miejsce lub kontekst, w którym człowiek czuje się trochę uwięziony, przyblokowany, jakby był w klatce własnych myśli lub zewnętrznych warunków. To może być dosłowne, na przykład miejsce, z którego trudno się wydostać lub gdzie nie można swobodnie się poruszać. Może to też być okoliczność, w której ty lub on czuliście się skrępowani. Na przykład jakieś formalne wydarzenie, gdzie nie wypadało od razu podejść i zagadać. Być może było to spotkanie w przestrzeni publicznej, które, które narzuca pewne ramy, na przykład w pracy, w kolejce, podczas konferencji, w urzędzie, na siłowni, w przychodni, w poczekalni, w pociągu. Czy w miejscu właśnie, które narzuca konkretne jakieś takie no, warunki. Może oboje mieliście, byliście zajęci czymś, co wymagało uwagi i nie pozwalało na swobodne filtrowa-, fi, fril, fi, filtro, Flirto, flirtowanie. Dobra, <laughs> przepraszam jeszcze raz. Mam problem z tym słowem i nie wiem, czemu w ogóle <laughs> tak się zawsze zacinam przy nim, ale chodzi o flirt w każdym razie. I to było takie miejsce właśnie, w którym ten flirt był troszkę taki niedostępny, trochę nie na miejscu, więc ten kontakt był bardziej wzrokowy w tym wypadku. Ale, ale jakby no, możliwe mimo wszystko, tak, że ten wzrok właśnie się spotkał i mimo braku tego flirtu, mimo utrudnionej rozmowy, poczuliście takie, no wiesz, takie spotkanie się właśnie wzroku e, i gdzieś takie, kurczę, no nie tyle co zarumienienie, ale, ale właśnie gdzieś takie, kurczę, poczucie, że, że no jest to ktoś inny niż reszta tłumu, że tak powiem. E, Więc to jest taki, taki ciekawy aspekt, bo być może to, to sprawia, że poczułaś, że to jest już ktoś taki no trochę inny. E, Natomiast co więcej, ósemka mieczy pokazuje też, że często taki kontakt psychiczny, czyli on mógł cię zobaczyć w momencie, gdy byłaś zamyślona, może trochę smutna, może zamknięta w sobie, jakbyś mentalnie była gdzieś indziej, to mogło go zintegro-, zaintegro-, zaintrygować e, i zobaczył w tobie osobę, która niesie w sobie jakąś tajemnicę, jakieś, jest odcięta od reszty świata, pogrążona w refleksji, także może wtedy wracałaś z jakiejś, nie wiem, z jakiegoś wydarzenia smutnego, czy z jakiejś sytuacji, która się wydarzyła i była dla ciebie zła, smutna i byłaś tą sytuacją gdzieś tam przejęta. No ciekawie. Najbardziej faktycznie to mi tutaj jakby ciekawie to się łączy, bo pokazuje to, że to było miejsce, gdzie raczej nie było miejsca na ten flirt, ale było miejsce na takie właśnie spotkanie wzroku i zderzenie się tego wzroku, gdzie poczuliście, że to, że nawet się sobie podobacie, tak w skrócie. Być może właśnie on rzucił taki głupawy uśmiech, co pokazuje błazen i to mogło ci wskazać gdzieś tam, że faktycznie no w jakiś sposób jest tą zainteresowany ten człowiek, mniej czy bardziej. W każdym razie, no ciekawie. W międzyczasie chciałbym zaprosić Cię na stronę duchowy kierunek kropka p l, którą znajdziesz w opisie również, link w pierwszej linijce opisu, na której znajdziesz moje rozkłady prywatne, w których możemy bardziej indywidualnie spojrzeć na Twoją sytuację, no i oczywiście zapytać karty o konkretną rzecz z Twojego życia. Także jeśli masz jakieś niejasności czy problemy w Twoim życiu, które no nie wiesz jak rozwiązać, to być może właśnie mogę Ci pomóc w rozkładzie prywatnym. Także zapraszam, duchowy kierunek kropka p l, link w opisie. A tymczasem wracając do pozycji piątej, która pojawia się w tym, w tym rozkładzie, to jest szóstka mieczy, która w kontekście tego, co mu się spodobało w Twoim wyglądzie, bardzo ciekawa pozycja, myślę. No i tutaj szóstka mieczy w kontekście atrakcyjności, no to nie jest taka typowa karta wizualnego zauroczenia. Ona mówi raczej o aurze, o nastroju, o czymś subtelnym, co widać między słowami i gestami. Ten mężczyzna zauważy w tobie kogoś, kto jest w drodze, Niekoniecznie fizycznie, ale przede wszystkim e, tak mentalnie. Czyli mogłaś wyglądać na osobę, która właśnie coś zamknęła i idzie dalej. Jakbyś była na granicy dwóch światów. Może twój wzrok był nieco zamglony, może byłaś zamyślona, może twoja postawa zdradziła, że jesteś w trakcie jakiegoś życiowego przejścia. To mógł być twój sposób poruszania się. Spokojny, płynny, jakbyś sunęła przez przestrzeń, a nie szła szybko i pewnie. Mogłaś wyglądać jak ktoś, kto niesie w sobie ciszę i melancholię. Może miałaś w sobie, znaczy na sobie e, coś stonowanego. Jakieś szarości, błękity, granaty, kolory kojarzące się z wodą i przemijaniem. A może po prostu twoja twarz, twoje gesty, spojrzenie miały w sobie coś odległego. Jakbyś trochę nieobecna była, nie do końca tu i teraz. Szóstka mieczy często pokazuje kobietę, która jest tajemnicza, bo widać, że ma swoją historię, ale jej nie zdradza. Może wyglądałaś na osobę, która przeżywa coś ważnego w tym momencie. Byłaś zamyślona. Może twoje spojrzenie było miękkie, ale nieco smutne. To właśnie to przyciągnęło jego uwagę. On sam jako dziewiątka buław doskonale rozumie ludzi, e, którzy są po przejściach. Więc mógł poczuć do ciebie instynktowną empatię. Zobaczył kogoś, kto płynie przez życie. Zmierza dokądś, dokądś, a jednocześnie jest delikatny i wrażliwy. No i na pozycji ostatniej, e, szóstej, pojawia się nam Hierofant. To jest karta, która w kontekście tego, czy coś zrobi w twoim kierunku, czy na razie raczej nie. No i tutaj kapłan, czy kapłanka to jest karta tradycji, zasad, a także potrzeby bezpieczeństwa i działania zgodnego z normami społecznymi. W kontekście takim to jest karta, która pokazuje, w sensie w kontekście, czy zrobi coś, pokazuje, że ten mężczyzna raczej nie zrobi od razu odważnego kroku w twoim kierunku, przynajmniej na razie. To jest ktoś, kto najpierw chce mieć pewność, zrozumieć sytuację, upewnić się, że jego działania będą właściwe. On potrzebuje jakichś ram i jasności, zanim zdecyduje się na jakikolwiek ruch. I to może oznaczać, że obecnie powstrzymuje się, powstrzymuje go coś związanego z obowiązkami lub kontekstem, w jakim się poznaliście. Być może jesteście w sytuacji, gdzie flirt jest niewygodny. Na przykład spotkaliście się w pracy, na wydarzeniu formalnym, w miejscu, gdzie obowiązują pewne zasady zachowania. On może mieć też wewnętrzne blokady.
Tutaj oczywiście również kwestia kontaktu, jeżeli nie zna ciebie tak naprawdę, czyli nie zna twojego imienia ani nazwiska, nie wie kim jesteś, tylko zna cię z widzenia, no to również ta kwestia jest ciężka pewnie, bo przełamać musi się jakoś, żeby w ogóle dostać twoje namiary, twój numer, twoje kontakt do ciebie. I dopiero wtedy będzie mógł z tobą oczywiście rozmawiać, pisać i potencjalnie spotkać się na coś więcej, na jakieś konkretne spotkanie. W każdym razie, no, on cię na teraz obserwuje i, i pytanie, czy coś zrobi, raczej w tym momencie nie. Raczej trzeba będzie poczekać, jeśli już, i dopiero po czasie coś się może z tym gdzieś tam stać, rozwinąć. Także to tyle. E, troszkę mi się dzisiaj język plątał, mam nadzieję, że to nie przeszkodziło. E, mam nadzieję, że mimo wszystko dało się to wysłuchać. E, serdecznie dziękuję za wysłuchanie i oczywiście życzę pięknego dnia. Oprócz tego oczywiście zapraszam jeszcze raz na duchowy kierunek kropka p l, link w opisie. Jeżeli potrzebujesz rozkładu prywatnego, to chętnie Ci pomogę gdzieś tam odpowiedzieć na jakieś pytania Twoje e, życiowe. Zapraszam, a tymczasem jeszcze raz dziękuję i oczywiście wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Hej!